Z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Od wczoraj przyglądamy się Janowi Chrzcicielowi i słuchamy jego świadectwa. Wczoraj powiedział on wprost, że nie jest oczekiwanym Mesjaszem, że jest tylko głosem wołającym na pustyni. Dzisiaj widzimy Jana, który w sposób bardzo konkretny wskazuje na Jezusa i mówi o nim. To jest baranek Boży. To jest baranek Boży. Myślę, że trzeba nam się bardzo mocno wsłuchać w słowa Jana, w to, co on mówi o Jezusie. Bo to jest, myślę, też kluczowe, w jaki sposób my postrzegamy samego Jezusa, w jaki sposób On nam siebie objawia, w jaki sposób On do nas przychodzi. Jan nazywa Jezusa barankiem Bożym. Te słowa mogą obudzić zniechęcenie, pytania, jakiś taki wewnętrzny opór. No bo tutaj wyraźnie Jan daje do zrozumienia, że Mesjasz przychodzi jako sługa. W świadomości oczekujących, w świadomości Izraela Mesjasz miał być kimś wielkim, potężnym królem, władcą, wojownikiem. Czyli tutaj mamy takie obrazy czy określenia, które wskazują na siłę, na tego, kto przychodzi, aby siłowo rozwiązać pewien problem. Natomiast Jan mówi o Mesjaszu jako o tym, który rezygnuje z siły, chociaż z pewnością ją ma, z pewnością ją posiada, z pewnością mógłby zrobić to w sposób agresywny i siłowy, wprowadzić ten porządek, a jednak objawia nam siebie jako sługa.
Objawia się jako ten, który jest pokorny, który rezygnuje z tego argumentu. I w związku z tym rodzi się wobec mnie takie konkretne pytanie. Czy ja chcę być uczniem Jezusa, który służy, który jest prowadzony na zabicie jak baranek? Jezusa, który pokazuje mi ducha ofiary. No bo bycie uczniem Jezusa, który jest sługą pokornym, który jest tym, który siebie ofiaruje, w jakiś sposób zaprasza mnie do tego, żebym ja budził w sobie ducha ofiary. Czy jest we mnie taki duch ofiary? Jak zachowuję się w sytuacjach, w których inni oczekują ode mnie wyrzeczenia ofiary? Kolejny trop, kolejny krok w tym naszym rozmyślaniu, rozważaniu to to, że Jezus, który przewyższa mnie godnością, On jakby nieustannie chce mi siebie objawiać jako pokorny sługa, jako cichy baranek. I czy ja chcę się na to zgodzić? Czy chcę pozwolić, żeby Jezus mi służył? Bo to jest jakby kluczem kochającego Boga, który przychodzi. To jest jak matka czy ojciec, którzy kochają swoje dziecko, mają nad nim władzę oczywiście, ale oni mu służą. Oni robią wszystko, żeby temu dziecku zapewnić dobro. Czy ja chcę się zgodzić na to, żeby właśnie w ten sposób Bóg mnie traktował? Proś dzisiaj Jezusa o to, żeby On tak przeniknął twoje życie, żeby obudził w tobie pragnienie naśladowania Go właśnie takim, jakim jest. Zobaczcie, że Jan rozpoznaje i uznaje w Jezusie Mesjasza dzięki swojej duchowej wrażliwości, którą zbudował i która jest owocem jego przebywania na pustyni i głębokiej modlitwy, życia w bliskości Pana Boga. To tam właśnie, będąc na pustyni, on nauczył się go rozpoznawać i rozeznawać jego głos, być mu posłusznym. I dzisiaj Jezus nas zaprasza, żebyśmy wychodzili na pustynię naszego życia, bo żyjemy w świecie pełnym hałasu. Żyjemy w świecie pełnym zgiełku, zamętu, gdzie jesteśmy bombardowani z każdej strony różnego rodzaju informacjami.
I to jest też decyzja, to jest wybór, to nie jest przymus, ale to jest oczywiście wszystko w wolności. Ale jeżeli chcemy rzeczywiście wsłuchać się w głos Boga, chcemy Go rozpoznać, chcemy usłyszeć to, co On do nas mówi, konieczne jest wyjście na pustynię. Konieczne jest wejście w ciszę. Konieczne jest znalezienie takich momentów w swoim życiu, gdzie czy telefon, czy telewizja, czy jakakolwiek muzyka, czy jakiekolwiek wiadomości, zamknę się na to. Po to, żeby w ciszy pobyć ze sobą i w ciszy posłuchać Słowa Bożego. Czy są takie momenty w naszym życiu, bo one są konieczne. Oczywiście Bogu nie stawiamy tutaj barier. Pan Bóg działa zawsze w taki sposób, jak chce dla nas. Ale myślę, że i to też pokazuje nam doświadczenie Kościoła, doświadczenie wielu świętych, że to właśnie ta droga, droga pustyni, droga ciszy, droga modlitwy, wsłuchiwania się w to, co mówi do nas Pan Bóg, jest najlepszym sposobem, żeby nauczyć się rozpoznawać ten głos Boży w naszym życiu, w naszej codzienności, w tych codziennych wydarzeniach, bo Bóg przychodzi do nas w codziennych wydarzeniach. Czasami wydaje się w bardzo, bardzo prozaicznych, ale właśnie tam On jest. I tylko wtedy, kiedy my nauczymy się Go słuchać, wtedy dopiero odkryjemy Jego przychodzenie. Prośmy Go dzisiaj o to w tej modlitwie słowem. I też sami dajmy Mu szansę na to, żeby się nauczyć słuchać Jego głosu. Życzę Wam pięknego, wspaniałego, błogosławionego dnia i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem, pa!